Cześć, tu Asia. Witam Was na moim kanale Warto Czytać. Dzisiaj chciałabym zaprosić wszystkich rodziców, dziadków, starszych członków rodziny razem ze swoimi dzieciaczkami, ponieważ mam dla Was książeczkę Anny Onichimowskiej Dzień czekolady. Mam nadzieję, że jeżeli przeczytacie tę książeczkę, to bardzo ona Wam się spodoba i że chętnie po nią sięgniecie. A teraz, jeżeli oglądacie to razem z dziećmi, to aby właśnie dzieciaczki się nie niecierpliwiły, zaczynamy. Każdy dzień ma swoje imię i inny kolor. Każdy dzień przynosi nowe niespodzianki, te wesołe i te bardzo smutne. Każdego dnia mogą spełnić się marzenia. Monika chciałaby być stara, mieć 25 lub nawet 27 lat. Wtedy mogłaby być bogata i przenieść się do krainy Hula. Dawid postanawia spełnić jej marzenie i przenieść ją w czasie, a pomoże mu w tym trójkolorowa kotka Zuzia. Czy Dawidowi uda się to, co sobie zaplanował i kto stanie na jego drodze? Dawid mieszka tylko z mamą. Tata odszedł od nich, kiedy kilka lat temu siostrzyczka Dawida zmarła. Od tego czasu rodzice już nie potrafią ze sobą mieszkać. A jak ze stratą radzi sobie Dawid? Otóż chłopiec zaprzyjaźnia się z kotką, którą nazywa imieniem swojej starszej siostry i w ten sposób próbuje sobie poradzić ze stratą i z tęsknotą. Pewnego dnia po sąsiedzku wprowadza się dziewczynka o imieniu Monika. Mieszka ona tylko ze swoją ciocią i przyjaciółką cioci. Bardzo tęskni za babcią, która mieszka na wyspie Hula, a najbardziej boi się wiedźmy, która chce ją zabrać do domu, gdzie mieszkają inne dzieci. Dzieci zaprzyjaźniają się ze sobą i jest im trochę łatwiej podołać problemom, z którymi czasem nawet dorośli nie mogą się uporać. Na szczęście mają siebie nawzajem. A Dawid, mimo własnego cierpienia po stracie ukochanej siostrzyczki i odejściu taty, próbuje pomóc Monice. Nie chce dopuścić do sytuacji, gdzie zła wiedźma zabierze ze sobą dziewczynkę. Dlatego próbuje odnaleźć zjadacza poniedziałków oraz skoczków czasu, aby uchronić dziewczynkę przed złym losem. Dzieci spędzają ze sobą mnóstwo czasu, a każdy dzień jest inny, pełen tajemnic, wspólnych zabaw, przeżyć i nie do końca fajnych niespodzianek. Mali bohaterowie próbują sobie poradzić ze swoimi problemami tak po dziecięcemu, uciekając w świat marzeń, magii, nocnych snów i fantazji. Jest to książka pełna tajemnic i niedomówień. Tutaj świat teraźniejszy miesza się z przyszłością. Świat magii ze światem rzeczywistym. Już sami nie wiemy, co tutaj jest prawdą, fikcją, a co snem. Anna Onichimowska porusza w tej książeczce trudne tematy, takie jak śmierć, życie w niepełnej rodzinie, brak rodziców i tęsknota za kimś bliskim. I jak na takie trudne tematy przedstawia je w bardzo przystępny sposób dla dzieci, posługując się właśnie dziecięcymi marzeniami, wyobraźnią i zabawą.
Więc takie emocje jak śmierć, tęsknota, lęk i strach przed nieznanym nie wydają się już takie straszne. Najmłodszy czytelnik za pomocą tej historyjki może się oswoić, a nawet utożsamić z tymi trudnymi tematami. Rodzicom, dorosłym ciężko jest czasami rozmawiać z dziećmi o tego rodzaju problemach. Nie wiemy, jak zacząć, jak przedstawić dzieciom problem śmierci, rozstania. Ta książeczka może nam właśnie przyjść z pomocą. Możemy przygotować małego człowieka ewentualnie na to, co może się wydarzyć. A przecież problem śmierci dotknie prędzej czy później każdego z nas i warto zawczasu właśnie z dzieckiem ten problem omówić. Książka została nagrodzona w pierwszym konkursie literackim imienia Astrid Lindgren. I pamiętajcie, że jest ona inspiracją do filmu pod tym samym tytułem w reżyserii Jacka Piotra Bławuta. Więc jeżeli macie ochotę zobaczyć również film Dzień Czekolady, to macie taką możliwość. Ja mam starszą książeczkę wydawnictwa Świat Książki z ilustracjami Anny Kaszuby-Dębskiej. Ale jest jeszcze nowsze wydanie wydawnictwa Literatura z przepięknymi ilustracjami Emilii Dziubak. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że z przyjemnością wysłuchaliście, o czym opowiada książeczka Dzień Czekolady, że również z przyjemnością ją przeczytacie. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia, do następnego razu.